Dlatego zaprosiliśmy legendy Związku Zawodowego Solidarność, panią Joannę Gwiazdę i pana Andrzeja Gwiazdę, których serdecznie witamy. Na korytarzu znajduje się wystawa Za chleb i wolność. Może przechodząc tu mieliście Państwo okazję obejrzeć w jakiejś mierze. Będziemy starali się po tym spotkaniu przenieść tą wystawę do Domu Kultury, żeby trochę młodzież łyknęła historii, której teraz nie uczą. Wystawa, y, która w skrócie telegraficznym obrazuje tamten okres, czyli mówimy o okresie siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt jeden. Opisze nam je wybitny historyk, pan profesor Jan Żaryn, którego serdecznie witam. Wśród zaproszonych gości jest również taki młody człowiek, brunet, pan Leszek Czajkowski, poeta, kompozytor i wykonawca swoich y, utworów. Serdecznie witamy. Y, A K z panem Leszkiem Mroczkowskim na czele, nie dość, że weteran, to jeszcze poeta. Moja atencja wynika z tego, że moja rodzina cała była w A K, walczyła, a ja dzięki ich rozrabianiu urodziłem się w obozie w Niemczech. Dlatego z taką sympatią darzę pana Leszka.
Zostałem przedstawiony jako młody brunet. Naprawdę kiedyś byłem młody i naprawdę kiedyś byłem brunetem. Także wszystko się zgadza. Czas jest to oczywiście nieubłagany. Na rozpoczęcie dwie piosenki. Pierwsza piosenka Prośba o prawdę, czyli taki apel, żeby rozliczyć polską historię, tę historię najtrudniejszą, czyli historię ostatnich czterdziestu pięciu lat P R L-u. I rozliczyć ją tak, jak rozliczono nazizm. To nie jest tylko smaku kwestia, idąc postępem ramię w ramię. Trzeba uważać, by się nie stać narodem, który stracił pamięć.
Trzeba historię lat niedawnych badać z odwagą dociekliwą, bo prawdy i jedynie prawdy żąda dziejowa sprawiedliwość. Bo prawdy i jedynie prawdy żąda dziejowa sprawiedliwość. Trzeba ustalić sprawców zbrodni z lat marksistowskiej zawieruchy, bo naród nie usłyszał od nich autentycznego słowa skruchy. Bo naród nie usłyszał od nich autentycznego słowa skruchy. Upływa czas nieubłaganie, przychodzą nowe pokolenia. O prawdę Cię prosimy, Panie, bez prawdy nie ma przebaczenia. Gdy barykady obie strony chcą być mierzone jedną miarą, musi być jasno ustalone, kto katem był, a kto ofiarą. Musi być jasno ustalone, kto katem był, a kto ofiarą. Niełatwo pieśnią dziś wyrazić tamten stan bólu i goryczy. Lecz tak jak rozliczono nazizm, trzeba komunizm też rozliczyć. Lecz tak jak rozliczono nazizm, trzeba komunizm też rozliczyć. Upływa czas nieubłaganie, przychodzą nowe pokolenia. O prawdę Cię prosimy, Panie, bez prawdy nie ma przebaczenia. Upływa czas nieubłaganie, przychodzą nowe pokolenia. O prawdę Cię prosimy, Panie, bez prawdy nie ma przebaczenia. Bez prawdy nie ma przebaczenia.
Prosimy pana profesora Jana Żaryna.
Witam Państwa bardzo serdecznie, bardzo dziękuję za to zaproszenie. Chciałbym Państwa oprowadzić po wystawie Za chleb i wolność, która to wystawa tam się znajduje, a my znajdujemy się tutaj. W związku z tym to oprowadzenie będzie oczywiście wymagało pewnej wyobraźni od Państwa. Liczę na to, że później zostanie ona skonfrontowana z rzeczywistością po tym, jak stąd wyjdziemy i przejdziemy się Po korytarzu. Ta wystawa powstała dzięki temu stowarzyszeniu, Stowarzyszenie trzynastego grudnia, i dzięki osobie, która tutaj siedzi, to znaczy dzięki panu Sławomirowi Karpińskiemu, który jest prezesem tego stowarzyszenia. A ponieważ stowarzyszenie jest oczywiście liczne, w związku z tym nie tylko ma prezesa, ale i wiceprezesa, i sekretarza, i jeszcze pewnie ze dwóch członków. W związku z tym wszyscy się przyłożyliśmy do tego dzieła, czyli właśnie do tejże wystawy. Ja chciałbym Państwu teraz już przechodząc do rzeczy poważniejszych, Państwu zaprezentować tę wystawę w sposób następujący. Otóż jest ona opatrzona takimi datami tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden. I nie są to rzecz jasna daty przypadkowe. Chcieliśmy w ten sposób od razu dać wyraz pewnemu przekonaniu historycznemu, ale także przekonaniu, które ma swoje uzasadnienie, można powiedzieć, w sferze wartości, a nie tylko i wyłącznie w samej historii wydarzeniowej. Otóż jako historyk wydaje mi się, że mogę się pokusić o taką tezę, iż Solidarność roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego, właśnie taka, jaką ona była, jaką się rodziła podczas tych strajków sierpniowo-wrześniowych osiemdziesiątego roku, wyrastała z takich najważniejszych trzech filarów, które to filary spowodowały, że mogliśmy rzeczywiście mieć pełne poczucie a, suwerenności tego ruchu Solidarność. To znaczy suwerenności, ponieważ to był ruch osiemdziesiąt osiemdziesiąt jeden na pewno polski.
I na zakończenie tego mojego krótkiego występu będzie piosenka lżejsza o genezie P R L-u, a w zasadzie piosenka o tym, co z tego P R L-u w tej chwili jeszcze zostało, oparta na muzyce ludowej, ukraińskiej, ale teraz mamy dobre stosunki z Ukrainą, to mogę wykorzystać. Piosenka Sokoły, taka była, chyba znacie, prawda? A ja napisałem taką wersję tejże piosenki kilkanaście lat temu, Sokoły. Piosenka jest o tym, żeby te pozostałości, co jeszcze na tych sokołach tam w różnych miejscach stoją, a się źle kojarzą, po prostu, żeby zmieniły miejsce pobytu. Znacie Państwo zresztą taką akcję Goń z pomnika bolszewika, prawda? Czy nie znacie? Popieracie?
No właśnie, no to w tej piosence to się właśnie zawarte jest to wezwanie. I chyba nawet z tej piosenki jest zaczerpnięte, tak myślę. P R L kłamstwami karmił o Ludowej Gwardii Armii, choć zmieniły się układy, jeszcze są po ruskich ślady. Hej, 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 sokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika ohydnego bolszewika. Hej, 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 sokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika bolszewika, goń, goń, goń. Raz w Grodzisku lub w Grudziądzu zobaczyłem szyld z mosiądzu, że z Fornalską Gośką słodko konspirował sam Nowotko, co na imię miał Marceli, lecz go wkrótce diabli wzięli. Albo to był Bierut Bolek, ja tam wszystkich ich nie wolę. Hej, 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 sokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika ohydnego bolszewika. Hej, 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 sokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika bolszewika, goń, goń, goń. Po miasteczkach i dzielnicach czasem trafi się tablica, że tu sztab był P P R-u albo że nocował Bierut. Hej, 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 sokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika ohydnego bolszewika. Hej, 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 sokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika bolszewika, goń, goń, goń. Jest zasadą oczywistą, by nie wierzyć komunistom. Chyba poprze mnie publika, bolszewicy precz z pomnika. Albo bolszewicy do śmietnika. To może być w historii, prawda? Hej, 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 sokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika ohydnego bolszewika. Hej, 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 sokoły, na nich zdrajce, łotry i matoły. Goń, goń, goń z pomnika bolszewika, goń.
Serdecznie dziękuję, panie Leszku. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś nas pan odwiedzi. Pani Joanno, panie Andrzeju, zapraszamy.
Mamy, proszę Państwa, wielką wpadkę sądownictwa, która nie jest dla nas chyba zaskoczeniem. Od dwudziestu lat opinie na temat sądownictwa są raczej skrystalizowane, ale teraz mamy ujawnienie tego i wypłynięcie na szerokie wody. Gdańska ośmiornica z Amber Gold na czele, wielka szajka oszustów, w to zamieszani są prokuratorzy, sędziowie i, jak wszystko wskazuje, rządząca ekipa. Proszę Państwa, w każdej rodzinie może się trafić łajdak, w każdym stadzie czarna owca i, i rodziny, i to stado, i społeczeństwo to nie jest obciążenie. Pod warunkiem, że otoczenie reaguje prawidłowo. Proszę Państwa, czy, czy to, co dzisiaj wypływa na światło dzienne, jest naprawdę dla nas aż takim zaskoczeniem? Czy my jesteśmy zaskoczeni, czy tylko udajemy? Przecież jeżeli się zastanowimy, skąd się to wzięło, skąd przekupstwo, złodziejstwo, oszustwo zatoczyło tak szerokie kręgi. To nie są jednostkowe przypadki. To już układa się w spójny system. Proszę Państwa, jeżeli sięgniemy do historii, to nie powinniśmy być zaskoczeni. Pamiętamy rok osiemdziesiąty dziewiąty. Nowy system wchodził pod jakimi hasłami? Jacek Kuroń nawoływał: polityka nie ma być uczciwa, tylko skuteczna. Jerzy Borowczak: pierwszy milion trzeba ukraść. Prezydent Wałęsa na Białorusi: w Polsce sędziowie żyją z wyroków, a prokuratorzy z umarzania śledztw.